Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum 50 zł. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G4, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Cześć, z tej strony Druszok, dzisiaj jesteśmy klasycznie na G4 Skins. Jeszcze przed materiałem serdecznie zachęcam was do wpisania kodu Druszok. Kod da wam 5% więcej do doładowania. Na stronkę sobie wpłacicie, czym tak naprawdę chcecie. Metod płatności jest tutaj duża, duża, ja mam katarek, nie, nadal, więc katarek mam. Skrzynia, strona tylko dla osób pełnoletnich. Darmowa skrzynia dla nowych użytkowników, taki midspec. Taki guide, Rocket Pop za 5 zł chyba, 4,36 za darmo, nie? Więc za darmo możesz sobie już taką skrzyneczkę otworzyć, przykładowo, i tu już byś miał 6. No, może tak by tobie dobrze nie oddało, ale też byś mógł mieć coś za darmo, więc jeżeli ktoś mnie zapyta, jak mieć coś za darmo, to macie odpowiedź, nie? A znów mnie ktoś zapyta, Druszok, daj coś za darmo, to ja wam odpowiem, nie? Że tu macie o za darmo, tylko trzeba, no jakby, no, kodzik wpisać, nie? Ojedy, tu słabizna, ale dobra, wymienię sobie w generatorze. 1, 3, 9, 5 waluty, wymieniamy sobie, bo czemu by nie, ja sobie nosek wydmucham. 4,40, zawsze coś. Lećmy sobie w bitwę. Nifado. Tokiox może, nie wiem kim. No nie będzie ta Tokiox, dwa razy takie coś. Ciekawski. Rush B, no dajmy tego Rush B. Windmill Angel. Catch, Mace. Joyful Vibes. I zróbmy to, 6000 bitwę, zróbmy to. Kusi mnie, no dajcie mi w końcu kiedyś tego Poseidona. 6000 bitwa, no to jest grubo, no to jest grubo, ale jak wygramy, to generalnie powinno być grubo. Ja bym zaryzykował i właśnie zaryzykowałem. Oczywiście raz się przegrywa, raz się wygrywa, no ale teraz no chciałbym wygrać, nie? Knifado. No dał nam nóż dla bota Crashera, czyli nam nie dał w sumie. Tokiox. 7 Ziko, no nie. Teraz nożyk dla nas może, co? No nie. To może teraz nożyk taki tam, jakiś flip, jakiś falcjon. Ja cię kręcę, już dwa noże Crasher ma, no co to jest? Co to jest? Co to jest? I jeszcze Pink Dypad za 100 zł, no nie, no ja mam jakieś tu, jakiś umpa lumpa hapalumpa, no. No i ten Glock jeszcze, przecież to jest 5 dych, dokładnie. Znaczy ten tak dużo, dużo, dużo takich, taki tańszy, no trochę to trochę tańszy był ten tek, nie? A dobra, no na końcu są te ważniejsze skrzynki, no ale musimy już gonić, bo on ma już przewagę przez te kosy śmieszne. Ja cię dupia, no co to jest? Mejzik, no Mejzik. Jest nożyk, spoko. 500 zł, gonimy. Joyful Vibes.
No ja cię, Huntsman, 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 no co to jest? Dobra, Neptun teraz, dużo leci Neptunów. Poseidon nie mamy, to dajcie, dobra, Ocean Phone, spoko. No to już nie, no ale ja wierzę, że będzie tu jeszcze Poseidon, ja w to wierzę, no. Ja cię dupia, no ile ma tych noży? Raz, dwa, trzy, cztery. Ja cię, jeszcze Royal Blue. No dobra, my to już chyba mamy przegraną bitwę mamy. No chyba, że tu Poseidon wypadnie, no ale to... No ja cię, Bow jeszcze za dwa koła dla Henry'ego. Ja cię kręcę, umpa za 37. Momentum, no 3 Neptuny oddajcie. Przecież to jest... Jeszcze SK za 9 stów. Ja, teraz Poseidon albo mamy koniec, nie? No i mamy koniec. Ale bot Crusher przecież... No co on sobie wygrał 10 koła. Ja cię dupia. Zakręćmy sobie dziennym bonusem. Ja sobie to pominę. Exp, zawsze coś. No ale załamany, załamany, no nie pykło. Nie pykło nam. Otwórzmy sobie 3 razy bilioner. I ta, będą 3 takie... Ja cię dupia, 2. To jest dzisiaj żart. To jest dzisiaj żart. Obiektyw 3 razy. Ja już to pomijam, jestem zdenerwowany. Zaraz sobie kontrakt jakiś zrobimy. 3 razy catch, catch. I lecimy z kontraktem zaraz. Silk Tiger. Ale to nam nie zwróci. Dupa. Dupa. No nie no, nie otwieram, aż nie wypadnie. O, no i dokładnie. Wypadł, wypadł, wypadł. Zróbmy sobie, a jeszcze raz kliknę. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. <laughs> I wrzućmy sobie to na kontrakt. Pyk, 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 pyk. Tych tańszych nie wrzucam, bo przyniesie pecha. 2100, a dostajemy ile? 4000. Okej, okej. No dzisiaj kończymy i tak ze stratą, ale bywa czasami i tak, no raz się przegrywa, raz się wygrywa. No i co, no widzimy się w następnym. Cześć!